Ja się nazywam Wojciech Błaszczyk, w firmie LIW Care Technology zajmuję się trójkołowymi rowerami rehabilitacyjnymi pod nazwą HOP Trikers. Wszystkie nasze rowery rehabilitacyjne wyposażone są w stalową ramę o niskim profilu, która ułatwia wsiadanie. To, co wyróżnia nasze trójkołowe rowery rehabilitacyjne, to ich wyjątkowa konstrukcja, bogate wyposażenie standardowe oraz szeroki wybór dodatków rehabilitacyjnych. Nasze rowery rehabilitacyjne w rozmiarze dwadzieścia, dwadzieścia cztery oraz dwadzieścia sześć cali posiadają w wyposażeniu standardowym między innymi przedni amortyzator, sta-, kier-, stabilizator kierunku jazdy, pełne oświetlenie LEDowe oraz siedmiobiegową kasetę. E, rowery występują w siedmiu wersjach kolorystycznych oraz w czterech rozmiarach: szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery oraz dwadzieścia sześć cali. Jedno z ważniejszych pytań, które zadają rodzice, e, dotyczą napędów w rowerze. Rozróżniamy w naszej ofercie rowery z tak zwanym ostrym kołem, wolnym kołem oraz z-, ze wsparciem elektrycznym. Czym one się od siebie różnią? Rower z tak zwanym wolnym kołem działa na takiej samej zasadzie jak rowery powszechnie dostępne w skle-, w sklepach rowerowych. W dużym uproszczeniu, kiedy rower się porusza po powierzchni, a my nie pedałujemy, pedały stoją w miejscu. Z drugiej strony, w przypadku ostrego koła, em, row-, kiedy rower porusza się po powierzchni, pedały zawsze będą w ruchu razem z ruchem koła. Trzecie zaś rozwiązanie to napęd elektryczny. E, Jeżeli chodzi o zasadę działania, nie różni się ono niczym od tak zwanego wolnego koła, przy czym dodatkowo użytkownika wspomaga elektryka.